Co to było, chłopaki? Co tu jest? Halo, halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Udajemy się dwoma zastępami do palącego się budynku mieszkalnego. I tutaj w lewo. O Jezu. Dało się. I lecimy dalej. I tu znowu w lewo. O, już doganiamy naszych chłopaków. Pięknie wszyscy nam zjeżdżają. <laughs> Uderzyliśmy w nasz wóz. O nie. Dlaczego oni tam pojechali? No, może tak musieli. My jedziemy tutaj, gdzie nam pokazuje GPS. Co tu się dzieje? Gdzie my tutaj mamy stanąć? A tutaj... Ło! Jakie efekty specjalne. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Co tu dalej? Co tu działamy? Nie chcę piły. Nie chcę. Weźmiemy sobie łom. To jest chyba najlepsza rzecz, jaka może być. Łom. Pach. I lecimy zobaczyć, co się dzieje. To tak. Wydamy polecenia naszym chłopakom. Niech sobie wezmą węże. A my w tym czasie wyważymy drzwi. Cyk. I elegancko drzwi poszły. No, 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 żeby nam tylko tu wsteczny ciąg płomieni nie poszedł. Ale chyba nie, nie pójdzie. Musimy znaleźć bezpieczniki. Tylko gdzie one mogą być? Ale idzie szybko. Ale ogień szybciutko ucieka. Tu chłopakom damy polecenie, żeby gasili. Dwójka tu, trzy tu. I jedynka także tutaj. Nie, nie, otworzymy je. A tu jest łazienka. No dobrze. Te drzwi zamykaj. Co to jest? A nie, to jest wentylacja. A, osoba poszkodowana. Jedyneczka, pach.
Tu są łazienki. Gdzie tu mogą być bezpieczniki? Cały czas się iskrzy. Wychodzimy, wychodzimy z domu. Obejdziemy sobie tył. Może gdzieś z tyłu jest skrzynka z bezpiecznikami. A tym wejściem da się wejść? Znaczy, no jak się nie da, no to i tak się da. A widzisz, i jest skrzynka z bezpiecznikami. Odcinamy. Pach. I tak tutaj niebezpiecznie chodzę. No ale chodzę tutaj w celu przeszukania całego domu. No już się oparzyłem. Nie, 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 nie. Ewakuacja, ewakuacja. Pytanie, czy... A, jeszcze jest jedna osoba poszkodowana gdzieś. Wybuchy jakieś. A, w sypialni. Nieprzytomna osoba w sypialni. Tu jest jedna sypialnia. Ej, co ty, chłopie? O, wali się, wali się. Wycofać się, wycofać się, wycofać się. Co tu widać ciekawego? Jest tu ktoś? O, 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 o. Chłopacy, chłopacy, wycofywać się. A, chyba się komin złożył. Bierzemy taki. Wiksujemy. Ciekawe, co tam jest, że tam się tak pali. I lecimy. Jedynka, chodź mi pomóż. W dwóch sobie będziemy tutaj gasić, a tam w dwóch tam niech gaszą. Tu jeszcze jest ognia, ognia. Co to? Co to było, chłopaki? Co tu jest?
Jakieś chemikalia. No, chemikalia. Jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Wiksuj pogaśnica jedynka. Nie gaś tego, nie gaś. Nie lej tam wody, nie używaj wody. Dwójka. Pogaśnica. My tu w dwóch zostaniemy. Oddaj tą gaśnicę. Nie to, ty. Dawaj tą gaśnicę, panie. Aha, tu jest jakiś magazynek z czymś. Akcja zakończona. A chciałem jeszcze podnośnik ustawić, ale już nie było trzeba. Może i dobrze.